Hej, mamy dzisiaj wtorek, trzynastego sierpnia. W związku z tym, że chciałabym Wam pokazać, jaki zarys i jaki pomysł mamy na pierwszą edycję Hulanki wraz z Weroniką w koncepcie kolarskim. Jadę sobie dzisiaj do miejsca, w którym to wszystko się zacznie. Pokażę Wam mniej więcej pierwszy zarys klimatu, który chciałabym gdzieś tam zacząć robić w tamtym kierunku. Tym razem będzie szosa. I muszę przyznać, że może być dość ciekawie, bo nigdy nie nagrywałam na szosie. Zresztą szosę traktuję bardzo treningowo i to, że hulanka będzie gravelowa, to pewnie wiedział każdy. A to, że będzie <laughs> też szosowa, to pewnie bardziej po stronie Weroniki większość osób się spodziewało. No ale taki miał być pomysł, że jednak łączymy siły i tworzymy coś razem. Więc e, mam nadzieję, że szosa, do której cały czas się przekonuję i idzie mi coraz lepiej, e, będzie naprawdę piękną trasą, szybką i bezpieczną trasą, więc zapraszam Was na pierwszy taki objazd hulanki oficjalny. Przed nami tak naprawdę będzie równy rok ciężkiej pracy, tak by było idealnie dla zawodników przede wszystkim i żebyśmy my też czuły ogrom zadowolenia z tego projektu. Także ja już jadę i widzimy się na bazie. No i jesteśmy na miejscu. E, godzinka drogi autem ode mnie. E, tutaj za mną chcę Wam pokazać, bo to jest całkiem fajna sprawa. E, zaczął się budować parking. Bardzo duży parking dla bardzo dużo e, aut, więc e, to jest fajne, że o to już się na starcie nie martwimy. Dobra, to czas Wam pokazać coś więcej, czyli jedziemy sobie do samego centrum bazy, który jest tutaj już za chwilkę.
No i cóż, mamy bazę. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo jednak e, propozycji i e, miejsc mieliśmy parę, ale jednak to coś mnie, delikatnie mówiąc, zauroczyło. Nie wiem, czy to widzicie, ale mamy latko, <laughs> mamy trzynastego sierpnia, a tutaj jest po prostu pusto. Jest ładnie i pusto. Więc e, bardzo mi się zapragnęło ożywić to miejsce właśnie pod nazwą Hulanki. I co? Za chwilę wgrywam sobie traskę na szosie sto kilometrów i zobaczymy, jaki my tu mamy wyjazd i czy to mi się podoba, czy będę jeszcze pewnie zmieniać. Ale to jest pewne, bo jednak e, objazd trasy to niekończące się ilości zmian, tak by dostosować je do bezpieczeństwa, do tego, żeby było ładnie, szybko, żeby były dostępne punkty kontrolne, noclegi. No to o dystansach jeszcze sobie porozmawiamy na trasie, więc może to po prostu tylko mała wymówka, by przejechać się tutaj. No ale cóż, jak już wiecie, dużo jeżdżę, więc czemu nie tutaj pojeździć częściej? No, to ja się szykuję i lecimy. A więc tak, film jest spontaniczny, jak zawsze u mnie zresztą. I trochę zastanawiam się, ile chcę Wam tego fajnego planu zdradzić na wstępie. Aczkolwiek e, najważniejsze jest to, że start odbędzie się w Puławach.
Także y, możliwości mam na trasy bardzo dużo. E, będą to trasy pięćset i trzysta kilometrów na szosie i na gravelu, więc z tego miejsca wręcz nie wiem, e, na czym się skupić, by wyciągnąć jak najwięcej, ale też zostawić coś na e, kolejne edycje, bo e, przy takim dystansie możemy zahaczyć o Roztocze, które niesamowicie e, mnie kusi. Możemy e, zahaczyć Świętokrzyskie, które będą na pewno. Żebyście nie myśleli, że tutaj w Puławach to mamy tak płasko. E, więc e, tutaj wiele jeszcze do przejechania i do sprawdzenia. Będzie to teraz ten czas właśnie wrzesień, październik, żeby jakby te wszystkie pomysły sobie ułożyć w głowie, ułożyć na trasie. Także dzisiaj to tak, wiecie, milutko pochillujemy i przejedziemy te sto kilometrów. Zobaczycie coś fajnego. Ja wam trochę jeszcze opowiem. E, najbardziej chciałam wam pokazać w ogóle bazę. Bazę hulanki, bo naprawdę to miejsce uwielbiam. Mam do niego sentyment, o którym może kiedyś wam opowiem. Także ruszamy, zbieramy się powolutku. Mnie cały czas po prostu zastanawia to, że jest to miejsce otwarte, jest sierpień, jest bardzo, bardzo ciepło, a ludzi malutko. Właśnie ktoś sobie przejechał rowerkiem, parę osób z dziećmi. Przestrzeń jest ogromna, tego nie widać, jak pokazuję wam teraz, ale to dobrze. Dobrze, wszyscy się tu pomieścicie. Jest tu dużo otwartej przestrzeni. W ogóle mamy tutaj kemping. Także będziecie mogli sobie rezerwować miejsca. Będzie duży parking, który przecież jest w budowie, więc w rok będzie. Także pięknie. No jednak farta w życiu trzeba mieć. Dobra, nie przedłużam. Zaczynamy. No to cóż. Mała setka. Jedziemy. Widzicie, na przykład tego na trasie <laughs> nie będzie, ale przyjechałam tu, bo bardzo lubię sobie tędy przejeżdżać, a to właśnie dla tego widoczku. Więc jest to też fajne miejsce, do którego można przyjechać i zostać dzień dłużej, odpocząć. No dobra, to co? To już teraz mam jechać na trasę. Podobno, więc jadę.
Wyjechałam przez Puławy i jak zawsze wydaje mi się, że ten wyjazd szosowy będzie trudniejszy do ogarnięcia, żeby wiadomo uniknąć jak największej ilości świateł, których tutaj jest mnóstwo. No ale może to tylko moje złudne wrażenie, <laughs> mieszkając tam, gdzie tych świateł po prostu nie ma. Na razie jest całkiem przyjemnie, pusty asfalcik. Jeśli chodzi o jakość asfaltów, to tutaj zawsze byłam pod miłym wrażeniem, więc mam nadzieję, że dziś się tylko w tym utwierdzę. Pierwsza uwaga dla organizatora. Jak jedziesz babo na objazd, to załóż kieszonki cargo, bo wyciąganie kamerki ciągle z tylnej kieszonki to nie jest coś ani miłego, ani bezpiecznego. A tutaj okazuje się, że będzie co nagrywać. A jeszcze mamy słoneczniki, więc fajnie. Ja kocham słoneczniki, także powiedzmy, że będzie ładniej niż nawet taka wymagająca dusza fotografa sądziła, jeśli <laughs> chodzi o szosę. Bo nie wiem, czy wiecie, ja z szosą żyję sobie tak od roku z hakiem. No i to nie był jakiś taki rower marzeń, ale kusiło z jednego powodu, bo można było wybrać się na ustawkę. A ja z ludźmi uwielbiam jeździć, przebywać, więc ją kupiłam. E, otwieram się na nią, szukam ładnych widoków na asfalcie, ładnych jakościowo asfaltów i niech to się tutaj sprzyja na waszą korzyść, <laughs> oczywiście.
To, co przed chwilą widzieliście, to idealny przykład tego, jak bardzo są potrzebne spodnie cargo. E, jeśli nie jest to wyścig, e, trzy kieszonki. Jedzenie, telefon, kamerka, klucze. Nie ma kluczy. Co robię? Szukam klucza. Na szczęście były pośród jedzenia. Nie, no to jest po prostu, wiecie. <sighs> No, a tak w ogóle to się zatrzymałam, bo jest asfalt, ale jest jakoś tak sielsko. No, taki spokój. Więc chyba, chyba na razie samej mnie się podoba, nie? No, to może nic dzisiaj nie zgubię i dotrę bezpiecznie do domu. Trzymajcie kciuki. Jeśli chodzi o moją wizję na wyścig szosowy, to jest e, pewien e, mój e, top trzy, jakie chciałabym e, sobie uwzględnić jako osoba, która również e, się ściga i fotografuje. Czyli możecie się domyśleć, że bardzo bym chciała, żeby było przede wszystkim ładnie. E, osoby, które jadą szybko, wiadomo, że niewiele z tego pamiętają i szczerze mówiąc nie sądzę, żeby zatrzymywali się w różnych tego typu miejscach. Jednak e, dystanse pięćset na szosie, e, myślę, że też wiele osób chciałoby spróbować własnym tempem mm, przekroczyć pewnego swojego rodzaju granice, więc też chciałabym umilać ten czas jak najlepiej. E, kolejna rzecz, żeby było bezpiecznie, czyli chciałabym e, mimo wszystko znajdować drogi takie raczej sielskie, wiejskie, e, bo jest to naprawdę spokój nie tylko dla Was, ale również dla nas. <laughs> E, trzecia sprawa. Trzecia sprawa to mega się cieszę, że jestem tutaj równy rok przed wyścigiem i widzę tą temperaturę, widzę, jak wygląda przyroda i oczywiście, że to będzie w ogóle wiele tras, wiele zmian i, i trasy będą jakby różne, bo faktycznie tych kilometrów będzie dużo, szczególnie przy dwóch trasach, ale czuję, że ta data to dokładnie taka, jak Hulanka sobie wymarzyła, więc Czuję, że to będzie bardzo długie sto kilometrów dzisiaj, ale bardzo mi się to podoba, bo słoneczko dzisiaj sprzyja. E, mimo to nigdy nie byłam fanem jakichś gorących dni. Dzisiaj jest tak całkiem względnie, bo to słońce jest, ale da się oddychać, więc e, korzystam z pogody i mam nadzieję, że ten materiał nie będzie słaby i męczący, bo jest bardzo spontaniczny. Jest taki jak ja, <laughs> po prostu. Dobra, to co? To zwijam się i jadę odkrywać nowe. Takie nowe godzinkę od domu, aczkolwiek e, prawda jest taka, że albo się pracuje, albo się ściga gdzieś poza domem, więc coś, co czasem wydaje się blisko, jest nam mocno nieznane. I to też jest taka wisienka na torcie dla mnie, że chciałam zrobić tutaj coś dla siebie i dla Was jednocześnie. No, to biorę szosę i lecę dalej. Tak, tam była lodziarnia, ale tak naprawdę nie minął kilometr od miejsca, w którym siedziałam <laughs> sobie na trawce, więc w takim tempie nie byłoby dzisiaj setki. Po prostu by nie było. Bardzo fajna <laughs> trasa. Więcej siedzenia niż jeżdżenia. No, to lecimy dalej. Tak zwane szybkie widoczki na trasie. A ja chyba sobie zrobię szybką przerwę na Amciu. Nie wiem, czy miałam wam okazję kiedyś mówić, ale ja jestem zdecydowanie team otwarte przestrzenie. I tutaj tych dzisiaj nie brakuje, więc na razie, na razie to nawet mi się nie chce szybko jechać. No to tylko sto kilometrów.
Gdzieś tam nawet można podjechać. A tu jest taki e, mały cypelek na trasie, który został oznaczony, żeby sobie postać i popatrzeć na te widoczki, które są naprawdę piękne. I to jest niesamowite, że sama się przekonuję coraz bardziej do szosy. Także hulanko, dziękuję. Zjeżdżamy w dół. No i cóż, zostało nam dwadzieścia pięć kilometrów do bazy w Marinie. E, tak sobie teraz myślę, że niedługo sobie znajdę kolejny termin i zrobimy razem gravelową pętelkę pod wyścig. Pokażę Wam, jak to wygląda u nas na szuterkach. Fajnie, bardzo się cieszę, że mogłam e, zrobić taki materiał. Pewnie część osób jeszcze się zastanawia, jak do tego doszło, <laughs> że jednak e, fotografia, wyścigi, a teraz organizacja wydarzeń. Ale myślę, że zostawimy to sobie na kolejny film, bo trochę tego jest i też e, muszę się zastanowić, e, Ile z tego <laughs> wyciąć, żeby się nadawało na trzydzieści minut słuchania. Dobrze, to lecimy do tej naszej bazy. Już trochę zgłodniałam. A na szosie bez zmian. E, bardzo się cieszę, bo utwierdziłam się tylko w tym, że jakość asfaltów tutaj jest na niesamowitym poziomie, a na tym mi bardzo zależy, więc Hulanka to będzie bardzo dobry wyścig. W związku z tym, że nie jestem żadną youtuberką i pamięć, <laughs> jeśli chodzi o nagrywanie, mam raczej niezbyt wyćwiczoną, to zastanawiam się, o ilu rzeczach chciałam wam powiedzieć, a, a zapomniałam. Więc ja bym was bardzo ładnie prosiła, że jeśli macie pytania do hulanki, to wiecie, w komentarzu na wszystko odpowiemy z Weroniką. Myślę, że pewnie e, o wielu rzeczach nie powiedziałam, ale bardzo skupiłam się na tym, co chcę wam dać, czyli trasę. W ogóle to dajcie znać, e, czy da się mnie <laughs> oglądać, jak jeżdżę szosą, bo powiem wam, to zawsze jest różnica. I czy to jest ciekawe, czy nie. Bo jeśli tak, to trochę tych wydarzeń będzie w następnym sezonie, więc chętnie pokażę wam zajawki z objazdów, z różnych imprez konceptu kolarskiego.
Swoją drogą to mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, ponieważ jeśli Weronice też się podobał, to powie: Monia, rób filmy i objeżdżaj trasy. A ja pracy nie odmawiam, <laughs> szczególnie w takich warunkach. Więc dajcie znać, dajcie mi tą przyjemność, żeby tworzyć dla Was zdjęcia i materiały wideo. Szczerze mówiąc, sprawia mi to jeszcze większy fun, jak robię to w jakimś celu, bo ostatnio ten sezon był bardzo napięty i jednak nagrywanie, jeżdżenie to coś całkiem świeżego w tym sezonie. Także wiecie, co robić. I z tej oto ławeczki kończymy dzisiejszy szosowy objazd Hulanki. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu. Na bieżąco informacje będą na koncepcie kolarskim, więc obserwujcie koniecznie. A ja zmykam coś zjeść. Tylko jeszcze zalecę sobie na bazę, bo jednak zostawiłam tam auto, ale całkiem przyjemnie się tu siedzi. Dzięki, że byliście ze mną i koniecznie dajcie znać, jak się oglądało.